Tak, tak.
Instytut Mechaniki Górotworu P A N. Mam takie bardzo kluczowe dla nas pytanie. Finansowane w ramach projektu są badania naukowe, badania podstawowe, badania przemysłowe i prace rozwojowe zgodnie z definicją ustawową tychże badań. Lider projektu, czyli organizacja pozarządowa, prowadzi badania przemysłowe i prace rozwojowe. Jego zadanie zdefiniowane w harmonogramie ma odpowiadać definicji badań przemysłowych i prac rozwojowych.
Tak.
Drugie pytanie istotne, albo taka uwaga odnośnie rozdziału zadań. Ma to dla nas bardzo istotne znaczenie, jeśli chodzi o realizację projektu, który ma celu wdrożenie konkretnego rozwiązania technicznego. Jeśli bowiem takiego rozdziału wykonywania zadań, który jest na początku zdefiniowany, nie uczynimy, to później wystąpią problemy z podziałem własności intelektualnej do patentu oraz własności majątkowej do wykonanego patentu, prawda? Więc w naszym przypadku taki, taki, taki podział zadania, w którym na poszczególne realizujące podmioty ze, szczegół, ze szczegółowym uwzględnieniem, kto odpowiada za realizację czego, jest, wydaje się, uzasadniony.
Prosimy o sprecyzowanie pytania. Czy chodzi o podział praw własności intelektualnej, jakie mogą być wynikiem danego projektu? Czy chodzi o podział za...
Chodzi o podział zadania, bo to jest później związane z tym, tak jak mówi ustawa, że prawo do własności materialnej powstałej w wyniku realizacji czegoś i prawo do własności intelektualnej przysługuje podmiotom realizującym.
Mhm.
Więc to jest istotna sprawa, prawda?
Czy przede wszystkim prawa własności intelektualnej, jakie będą rezultatem projektu lub takie, które no, wytworzą się, zostaną wytworzone w, w, podczas trwania tego projektu, e, powinny być zdefiniowane i podział ich powinien zostać zawarty w umowie konsorcjum, jaka będzie obowiązywała wszystkich członków e, danego wnioskodawcy. I zgodnie z dokumentacją, jaka została zamieszczona na stronie i też jaka obowiązuje w większości przypadkach w projektach realizowanych przez konsorcja, ten podział praw własności, rekomendujemy Państwu, aby ten podział praw był współ, Proporcjonalny, przepraszam, zapomniałam słowa. Aby ten podział był proporcjonalny do wniesionych wkładów finansowych w projekt. Bo nie zawsze z danego zadania, nie, nie zawsze dane zadanie będzie się kończyło rezultatem projektu, który będzie można określić i który będzie możliwy do, do zweryfikowania. Tak? Dlatego też rekomendujemy Państwu, aby te, te prawa zostały podzielone be, w, proporcjonalnie do wniesionych wkładów finansowych na projekt.
Ale myślę, że to będzie niekorzystne dla tego podmiotu, który jest merytorycznie wykonawcą, pomysłodawcą, realizatorem całego rozwiązania technicznego, które przedsiębiorca wdraża, będzie wdrażał, jest zainteresowany jego wdrożeniem oraz organizacji pozarządowej, która będzie...
Mhm. Ale prosimy o sprecyzowanie pytania, dobrze? Bo na razie słyszymy oczywiście opinię.
No ale moje pytanie jest precyzyjne, prawda?
Mhm.
Czy w takim wypadku wydzielenie zadania na podmioty realizujące z określeniem praw własności jest uzasadnione i czy Państwo to zaakceptują?
Znaczy niestety, no, zgodnie z zasadami, jakie zostały zamieszczone. Zostały Państwu zamieszczone dwa dokumenty na stronie, w zakładce w dokumentach do pobrania. Pierwszy dokument dotyczy ele- wymaganych elementów umowy konsorcjum, drugi dokument dotyczy podziału praw własności i zgodnie z tymi dwoma dokumentami muszą Państwo przygotować umowę konsorcjum tak, żeby zawierała wszystkie te niezbędne elementy, również te dotyczące podziału praw własności, jaki my rekomendujemy.
Ale zadanie może być podzielone, czy nie?
Tak, może, może ja się postaram odpowiedzieć. To znaczy podział, to to co pani, o to, co pani pyta, podział, rozdział konkretnego zadania na poszczególnych partnerów nie ma, że tak powiem, nic wspólnego, znaczy może nie to, że nie ma nic wspólnego, natomiast nie jest kluczowy przy rozdziale praw własności intelektualnych, bo to reguluje umowa przede wszystkim.
Tak, rozumiem. Natomiast czy to zadanie jest, tak Państwo używają sformułowania, rekomendowane jest niedzielenie, czy też Państwo nie akceptują niedzielenia? O.
Bo czuję, że są dwie kwestie, które...
Proszę Państwa, żeby uściślić, generator pozwala na dzielenie zadań na podzadania, tak? Tak więc, natomiast ja uwarunkowałam, znaczy wskazałam, że później w celu rozliczenia czasami wygodniej jest tak, jeżeli te zadania nie są rozliczone. Ja tylko ze swojego finansowego punktu widzenia. Natomiast w żaden sposób to nie jest, nie będzie błędem, jeżeli Państwo zadania podzielą na podzadania, tak?
Dziękuję.
Marta Krawcewicz, Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Tu jestem. <laughs> Mam pytanie, czy w fazie wdrożeniowej, czy faza wdrożeniowa może polegać na sprzedaży produktu lub usługi, którą wymyślimy, tak?
Tak.
Dobrze, dziękuję.
Dzień dobry, Magdalena Gołąb, firma Dialogos. Mam trzy w zasadzie krótkie pytania. Pierwsze pytanie odnośnie czasu trwania projektu, mianowicie w dokumentacji, zresztą tak jak pani też mówiła, maksymalnie trzydzieści sześć miesięcy z uwzględnieniem jakichś konkretnych przypadków, kiedy może być to czterdzieści osiem.
Mhm.
Jakich przypadków, gdzie to uwzględnić, gdzie to napisać, czy trzeba składać jakiś osobny dokument, czy już na etapie wniosku to pisać i zakładać harmonogram na czterdzieści osiem miesięcy?
Mhm. Mhm. Jeżeli tak, oczywiście, w, tak jak powtarzałam, te czterdzieści osiem miesięcy jest dopuszczalne, natomiast musi być uzasadnione specyfiką projektu.
We wniosku o dofinansowanie, nie na dalszym etapie.
Tak. Nie. I składając w momencie składania wniosku mogą Państwo założyć taką ewentualność czterdziestu ośmiu miesięcy, natomiast po Państwa stronie leży uzasadnienie, że faktycznie no, ten projekt będzie realizowany przez tak długi okres czasu i nie może być zrealizowany w krótszym o, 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 czasie.
Mhm. Mhm.
Takie uzasadnienie Państwo wpisują, uwzględniają w części D, prawdopodobnie w części D jeden wniosku.
Mhm.
Natomiast czy faktycznie będzie to zasadne, aby dany projekt trwał czterdzieści osiem miesięcy, będzie to już podlegało ocenie merytorycznej przez ekspertów.
Dobrze, i drugie pytanie w części dotyczącej opisu działań. Chcą Państwo, abyśmy opisali rezultaty projektu. Na etapie
Rezultaty działa, zadań. Mhm.
rezultaty zadań, dokładnie. Na etapie fazy badawczej ciężko mówić o rezultatach, tak? Raczej to będą produkty.
Mhm.
I, i moje pytanie, czy to jest po prostu zamienne, Państwo używają zamiennie te, te dwa pojęcia, rezultaty i produkty?
Są, znaczy opis, opis, mhm. Znaczy jest dokładnie słowo wskazane wskaźniki. Tak?
Mhm.
Wskaźniki danych zadań, czyli mogą Państwo, yy, znaczy nawet Państwo muszą uwzględnić w opisie zarówno yy, produkty i rezultaty, jakie będą później wynikiem realizacji poszczególnych zadań, jak również kamienie milowe.
Mhm. Mhm.
To są obligatoryjne elementy, które powinny się znaleźć przy opisie w każdych zadań, gdyż później na etapie rozliczania projektu, czy składania raportów merytorycznych, czy też składania raportów z wdrożenia, Państwo będą rozliczani z tych wskaźników, jakie zostały wskazane we wniosku.
Mhm. I ostatnie pytanie, nie wiem, czy dobrze zrozumiałam wcześniej. Na etapie już składania wniosku o dofinansowanie powinno być uwzględnione wdrożenie, plan wdrażania odbiorcy projektu, czy to dopiero na etapie raportu z realizacji fazy badawczej?
Tak. Nie, muszą Państwo to... Mhm. Muszą Państwo ten opis uwzględnić w opisie projektu w części D.
Mhm, dobrze, dziękuję uprzejmie.
We wniosku.
Ja chciałabym poprosić o przypomnienie tabeli z poziomami dofinansowania. Interesuje mnie stricte tutaj dofinansowanie organizacji pozarządowej. Także gdyby to się udało pomiędzy odpowiedziami na kolejne pytania, byłabym bardzo wdzięczna. Dziękuję.
Jeszcze raz reasumując i, i przypom- przypominając, tak kształtuje się poziom dofinansowania ze względu na podział na rodzaj badań i jednostkę czy podmiot, który ubiega się o dofinansowanie realizacji danego zadania. Muszą Państwo mieć na uwadze, iż wypełniając harmonogram wykonywania projektu, wskazują Państwo zarówno jaki podmiot realizuje dane zadanie i jaki rodzaj badań stanowi dane zadanie. I na podstawie tego mogą Państwo określić dopiero, jaki to będzie poziom dofinansowania i jakie dofinansowanie Państwo mogą się ubiegać na dane zadanie. Teoretycznie jednostka naukowa w pierwszej fazie projektu, która jest fazą badawczą, mogą występować wszystkie jednostki ubiegające się o dofinansowanie, czyli jednostka naukowa, przedsiębiorca bądź organizacja pozarządowa. Natomiast w drugiej fazie, która jest fazą pilotażową, występuje już tylko organizacja pozarządowa lub przedsiębiorca. Kolejnym ważnym aspektem jest dofinansowanie badań podstawowych, które może być wykonywane i może być przyznane tylko i wyłącznie jednostce naukowej. Natomiast drugi ważny warunek to jest osiemdziesiąt pięć procent wartości dofinansowania danego zadania realizowanego przez organizację pozarządową. Natomiast w stosunku do przedsiębiorcy, w zależności w jakiej fazie będzie on występował, będą go obowiązywały różne pomocy, różne limity pomocy. W zależności, czy to będzie faza badawcza, będzie on objęty pomocą publiczną. Tak jak widzą Państwo na, na, w tabeli, e, pomoc publiczna jest przyznawana na badania przemysłowe i prace rozwojowe e, i ze względu na warunki, jakie są wskazane w tym rozporządzeniu, poziom dofinansowania ma zarówno minimalny, jak i maksymalny pułap. Natomiast przedsiębiorca uczestniczący w fazie pilotażowej ubiega się o pomoc de minimis i tutaj jest określony też maksymalny pułap na wykonywane jego działania bez względu na to, jakim, jakiej wielkości jest przedsiębiorcą i ten pułap wynosi dziewięćdziesiąt procent wartości danego zadania.
Izabela Senderacka, Politechnika Białostocka. Projekt zakłada stworzenie projektu edukacyjnego jako prototyp, który będzie, w rezultacie którego zakłada się również produkcję rozwiązań technicznych. W sam projekt zaangażowani są osoby z, z, z różnych dyscyplin i tak naprawdę sam projekt z założenia jest multidyscyplinarny. Chciałam zapytać, jak kwalifikować tutaj dyscyplinę w, w projekcie. Ona jest szczególnie istotna z punktu widzenia potem wysokości kosztów aparatury bądź sprzętu na, na, w, w ramach projektu. To jedno pytanie. Drugie pytanie dotyczy
Znaczy po, może po kolei, dobrze?
Z...
Bo później w opisie w generatorze mają Państwo możliwość wybrania obszaru naukowego.
Mhm, dobrze. Mhm. I w jaki sposób jest to weryfikowane?
I mają Państwo możliwość wskazania jednej dziedziny i muszą Państwo wybrać jedną główną dziedzinę, której dotyczy projekt. Również Państwo wskazują też słowa kluczowe, które dotyczą projektu.
Czyli okej, okay.
Mhm.
Rozumiem. Dobrze. Drugie pytanie dotyczy V A T u. W przypadku komercyjnego wykorzystania rozwiązania chodzi mi o konieczność zwrotu, czy, czy będzie wydatkiem kwalifikowanym, czy potem będzie nale, nale, należy zwracać V A T w przypadku udzielenia na przykład licencji na dany produkt.
To znaczy tak, już teraz planując, Państwo muszą sobie zadać pytanie, czy będą wdrażać i będą czerpali zyski, tak, z wykorzystania efektów projektu, bo w tym momencie, jeżeli istnieją przesłanki ku temu, że te prace będą wdrożone, no ten V A T już nie powinien być planowany jako koszt kwalifikowany.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli teraz nie planują Państwo, natomiast później zaistnieją takie przesłanki ku temu, tak?
Mhm. Mhm.
Zobaczą Państwo, że znajdzie się potencjalny odbiorca, chociaż Państwo zakładają wdrożenie, tak więc tutaj, tutaj już, już są przesłanki ku temu, wówczas istnieje możliwość dokonania korekty, tak?
Mhm.
Natomiast no pytanie, czy będzie sprzedaż, jeżeli a Państwo zakładają wdrożenie, tylko to w zależności w jaki sposób będą Państwo to wdrażali, czy nieodpłatnie udostępniali wyniki prac, czy odpłatnie, tak?
Mhm. Znaczy,
Bo jeżeli odpłatnie, to tutaj proszę się, po, oczywiście udać się do księgowości, to wszystko Państwo muszą indywidualnie u siebie, tak, w swoich jednostkach rozpatrzyć i wtedy sobie odpowiedzieć, czy ten V A T jest kwalifikowany, czy też nie.
mhm. Czyli jeżeli zakładamy, jeżeli tak jakby będziemy wykorzystywać komercyjnie produkt, to V A T nie będzie potem wydatkiem kwalifikowanym i będzie podlegał zwrotowi.
No, istnieją przesłanki ku temu, tak więc tak, nie powinien być kwalifikowany.
Rozumiem. Mhm. I, i mam jeszcze pytanie dotyczące fazy wdrożeniowej, bo tutaj było powiązanie tak jakby fazy pilotażowej z fazą, z fazą wdrożeniową, że te podmioty, które wdrażają, które wykonują fazę pilotażową, powinny też wdrażać. Tu chciałam tak jakby upewnić się, czy uczelnia, która będzie zaangażowana, wyłoniona na przykład przez N G O S również do fazy pilotażowej, może również zastosować, wykorzystać, wdrożyć produkt edukacyjny i czy to będzie traktowane jako również wdrożenie, jako jeden z elementów.
Czy wydaje mi się, że tutaj mylimy dwa pojęcia. Podmiot, który wdraża i tam, gdzie jest dane rozwiązanie wdrażane.
To są dwa odrębne pojęcia.
A jak pani to rozumie? Gdzie pani...
Rozumiem to tak, że jeżeli podmiot wykonujący fazę pilotażową, czyli przedsiębiorca bądź organizacja pozarządowa, realizuje później, kontynuuje wdrożenie, no to wdraża gdzie, tam, gdzie, że tak powiem, jej się to podoba, tak?
Mhm.
Zgodnie z tym planem, który założy we wniosku.
Mhm.
Natomiast oczywiście na tym etapie może w tym wypadku oczywiście wystąpić jednostka naukowa, natomiast jeżeli w tej jednostce naukowej u niej przedsiębiorca bądź organizacja pozarządowa to wdroży, a nie, że jednostka naukowa będzie wdrażać w innych, to, w innych obszarach.
Okej, dobrze, dziękuję bardzo.
Karol Bober, Fundacja Sport na Zdrowie. Chciałem zadać pytanie dotyczące składu konsorcjum. Czy istnieje taka możliwość, żeby skład konsorcjum w trakcie realizacji projektu uległ zmianie? Zakładam taką możliwość, że jeżeli to jest przedsiębiorca, to on może na przykład stracić z jakichś powodów obiektywnych możliwość udziału w projekcie i czy można takiego przedsiębiorcę z konsorcjum wykluczyć lub poprosić go o, o rezygnację z udziału w konsorcjum i w to miejsce zaprosić innego przedsiębiorcę?
Co do zasady oczywiście istnieje możliwość zmiany konsorcjanta, natomiast należy pamiętać, że projekt był oceniany pod kątem także potencjału zespołu, który realizuje, no i wykluczenie takiego konsorcjanta w jakiś sposób zaburza ten, ten cały proces, czyli ten, to konsorcjum nowe, które się pojawia, oczywiście jest no inne niż to, któremu dofinansowanie zostało, zostało przyznane. I oczywiście istnieje taka możliwość, natomiast jest ona, natomiast ten potencjalny następca, potencjalny nowy, nowy konsorcjant jest, podlega co do zasady ponownej ocenie pod kątem potencjału i możliwości realizacji projektu. Tutaj należy też pamiętać, że oczywiście przeliczeniu ulegnie cały budżet projektu, prawda, po, po rezygnacji.
Czyli na zasadzie aneksu do umowy, tak, z N C B R.
Tak, tak, ale tak jak mówię, to należy, należy pamiętać, że no, to nowe konsorcjum jest ponownie oceniane właśnie pod kątem możliwości i potencjału tego nowego partnera i może nastąpić taka sytuacja, że ten nowy partner zostanie oceniony negatywnie. Należy się z tym liczyć.
Rozumiem. I drugie pytanie dotyczące fazy wdrożeniowej. Zgodnie z regulaminem, jeżeli powstanie prototyp i on zostanie wykorzystany w sposób komercyjny, należy te przychody zwrócić do N C B R. Pytanie, czy na etapie przygotowywania aplikacji, na etapie przygotowania wniosku już należy oszacować te przychody i w jakiś sposób gdzieś je uwzględnić w opisie, czy nie ma takiego obowiązku?
Nie, nie ma takiego obowiązku. Zapraszam Państwa do zapoznania się z materiałem, który też jest w przewodniku kwalifikowalności kosztów. Tam jest przygotowany załącznik, który jak gdyby wskazuje dokładnie, tak, kiedy mówimy o wykorzystaniu prototypu i w jaki sposób liczymy dochód, tak, który osiągnie. Natomiast na etapie planowania w żaden sposób Państwo nic nie szacują, nie odejmują od kosztów kwalifikowanych, tak, to dopiero na, na, po zakończeniu, tak, albo jeżeli już istnieje wykorzystanie tego prototypu, zgłaszają się Państwo do centrum i wówczas liczymy, tak, ile, tak wskazujemy, ile tego dochodu należy zwrócić. Metodologia jest przygotowana, tak, przez centrum, tak więc tutaj jak najbardziej będziemy te kwestie rozwiązywać.
Bardzo dziękuję.
Proszę.